Siemanko, z tej strony DraziV, a dziś zaprezentuję wam, jak zmienić nazwę na Unturnedzie. Gra stworzona przez Nelsona Sextona i, i, i widziałem, że na serwerze, na którym gram, na który, w którym macie I P w opisie, yy, ludzie się pytali, jak zmienić nazwę. No to poradnik czas zrobić, nie? No to intro.
Let's go naughty.
No to witam was po intrze i, i przechodzimy od razu do poradnika, bo nie ma co opowiadać. Wchodzimy w zakładkę Survivors, wchodzimy w postać, czyli no, w to, w to tutaj i, i tu zmienia się swój public name. Zmieniamy na przykład na DraziV i widzicie, i macie zmieniony nick teraz. Sobie wbiję na serwer. Przypominam, I P w opisie. Wchodzimy na serwer. Mm. I jak widzicie, nick został zmienio-, zmieniony. Tak, tutaj widać DraziV to Cwel. Macie pięknie napisane. Więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia <laughs> w kolejnych odcinkach. Na razie.